Jestem mamą 10-letniego Jakuba. Jego historia zaczęła się w szkole, w pierwszej klasie podstawówki. Mój syn na co dzień zawsze był pogodny i radosny i w życiu nie podejrzewałam, że w jego klasie może dziać się coś złego. Pewnego razu w październiku 2019 roku przyszedł ze szkoły bardzo smutny i zły. Zapytałam, o co chodzi, ale niestety nie chciał się ze mną podzielić. Więc pomyślałam, że pewnie pokłócił się z kimś z klasy, ze szkoły, ale nic nadal nie powiedział. Parę dni później zaczepiła mnie nasza sąsiadka. Powiedziała, że nieraz słyszała, jak mój syn, wracając ze szkoły, został zwyzywany od głupków, grubasów czy cymbałów. Poszłam do szkoły po tej informacji i porozmawiałam z wychowawcą. Wychowawczyni obiecała, że porozmawia z klasą i wyjaśni to zajście. I w grudniu, wracając ze szkoły, Kuba wrócił pobity. Do takiego stopnia, że miał wielkiego siniaka na brzuchu. I chłopak, który to zrobił, nie zdawał sobie sprawy, że może tym wyrządzić wielką krzywdę. Poszłam do szkoły następnego dnia porozmawiać z dyrekcją i obiecała, że wyciągnie konsekwencje z całego tego zajścia. Ale ten uczeń dostał tylko naganę i to wszystko. I uspokoiło się to jedynie na 2 miesiące. Po 2 miesiącach od tej rozmowy ten sam kolega wbił mu łokieć w brzuch, mówiąc, że jest gruby, brzydki, obleśny i nie wytrzymałam. Zadzwoniłam do rodziców tego chłopca, mówiąc, aby w końcu przestał znęcać się nad moim dzieckiem. Rodzice jedyne co odpowiedzieli to, że chłopiec musi się na czymś wyżyć i nikt chyba nie przypuszczał, że będzie to moje dziecko. I zaczęła się później pandemia.
Więc był spokój. W listopadzie w 2020 roku mój syn przyszedł z rozwaloną głową i okularami do domu. Myślałam, że im chłopcy będą starsi, tym będą mądrzejsi, a myliłam się. I poszłam do szkoły, aby w końcu szkoła zareagowała, bo dojdzie do tragedii. Ale jedyne, co usłyszałam, to, że przeprowadzę rozmowę z moim synem i jego prześladowcą. A taka rozmowa nic nie dała. Żadne moje prośby nie przyniosły efektów. I w kwietniu w 2021 mój syn wylądował w szpitalu z ostrym bólem brzucha, ponieważ jego prześladowca tak go kopnął, mówiąc mu, że jest gruby, nie ma rodziców i nie ma nikogo, kto mu pomoże. Więc zdecydowałam, że zadzwonię na policję. I następnego dnia zostałam wezwana do szkoły, <laughs> ponieważ nauczyciele mieli do mnie pretensje, bo przecież oni wyciągali konsekwencje, a wcale tak nie było. Tylko zawsze rozmawiali z uczniami, a po takich rozmowach było tylko gorzej. Chłopak, który znęcał się nad moim synem, dostał dozór kuratora. Na każdej lekcji był rozliczany z nauczycielami i po tej sytuacji nauczyciele zaczęli inaczej patrzeć na uczniów i zaczęli reagować na sytuacje, które dzieją się w szkole pod ich nosem. Nie chciałabym, żeby spotkało to inne dziecko i innego rodzica, tak jak spotkało to mojego syna i mnie. Jego samoocena jest teraz bardzo niska. Uważa się za nieatrakcyjnego, grubego chłopca, a wcale tak nie jest. Dla mnie jest moim kochanym dzieckiem i zawsze jest utalentowany i mądry i piękny. Doceniajmy dzieci za każdym razem, póki są, i rozmawiajmy z nimi.